Witam wszystkich, zagrajmy razem w Spore, odcinek drugi. Witam się z wami.
Witamy po chwili.
<laughs> No właśnie.
Immortal, siema ludzie.
493 drhouse, siema ludzie.
No. Kręcimy to dosłownie
Ludzie, ja nawet nie zdążyłem pierwszej misji przejść jeszcze, a oni już zaczynają nagrywać.
drugi.
Ja nic nie wiedziałem!
Ała, ała! A, prądem mnie gnoje leją.
<laughs> Słowa. Nie, ja nienawidzę, jak ktoś mówi tak w filmikach, nawet coś takiego.
No dobra, przepraszam, ludzie.
Bo ja jestem ogarnięty.
No niestety.
Nie ludzie? <laughs> Nie.
No niestety nie.
Dobra, chyba mi starczy DNA.
Niestety chyba tak. Potem mi powiesz, jak się w to gra.
Zobacz na filmiku,
Znaczy potem. Może za 4 dni.
nakręcę ten odcinek i ci wtedy będę powiem co i jak. Dobra, to.
Sporo jest łatwe.
No łatwe jest do ogarnięcia.
Ale nie, no znaczy wiecie, o co mi chodzi.
Jak grać?
O co chodzi?
No jest super prosto.
Zamieniamy się w mutanty coraz większe. Można tak powiedzieć?
Co w Spore?
Nie.
No.
Ewoluujemy w mutanty.
Jesteśmy jak pokebole, jesteśmy jak Pokemony, ewoluujemy.
No właśnie. O.
No.
Mam hasło!
Witek, nie przyznawaj się.
Mam hasło do Pokemonów. Znaczy do Spore. Pokemon ewolucja.
To już wiem, skąd oni wytrzasnęli tą grę. Pokemony oglądali kiedyś.
Pokemon!
Czy je wszystkie nie ma.
Galactic Star.
Czy wszystkie masz?
Nie, nie mam.
A ja mam.
A ja się bawię Uzikiem.
Yeah. Dobra ludzie, po ewolucji. Już ja zrobiłem. Ta chmurka za nami, która jest, to jest trucizna, ty Witek się zamknij.
<laughs> Jak to śmiesznie zabrzmiało. Już ją zrobiłem. Ale nie zdradzaj mojego prawie...
Weź ty się, Witek, ogarnij, jak on coś mówi.
Jak ktoś mnie teraz goni, to ma problemy z trucizną. Ja mogę teraz wysysać wszystko. Au. A ja weź mnie jeszcze w gnoju.
Już idę. No.
Oj, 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 oj.
Słowa.
Powiedziałem, już idę.
Ale nie do ciebie, mówię do Sławka.
Co powiedziałem?
Ale zawsze do mnie mówisz.
Co to powiedziałem?
To samo.
Gnoju.
No.
<laughs> Ja nie lubię.
Nie powiedział gnoju.
No i nic powiedziałem.
Ja nie lubię cię.
Ej, powiedz. Witek, że nic nie powiedziałem, nie?
On nic nie powiedział.
Powiedziałeś.
Powiedziałeś właśnie, że nic nie powiedziałeś.
To nie było śmieszne.
O, wyewoluowany ten, co strzelał we mnie. Ten gej.
I właśnie this is dead.
Nie.
Właśnie padł.
No, wiem, co to znaczy, no.
Ludzie, ale nie rozumiem, czemu nie mogę tego miejsca znaleźć.
Ale mi chodzi o co innego teraz.
Jak tego się. No, kopnął mnie trąbą.
Może let's playa będę kręcił z tego.
Tak, jak ja już chcę?
Alien Shootera.
A, ale już teraz?
A może nakręcić tego lepszego, wiesz czego?
A to będzie, będzie.
To na pewno będzie, ale potem.
Chłopie, będziemy mieli tyle subskrypcji, że my chyba po 2 dniach zostaniemy, nie wiem.
I nie mów tak do mnie. I masz do mnie nie mówić tak ryj i w ogóle.
To chodzi o to, że to jest niespodzianka dla naszych widzów.
Bo sobie tego nie życzę.
Przepraszam cię bardzo.
No, ale tego nie powiedziałem. Ja sobie tego nie życzę, wiesz.
Dobra, przepraszam.
No.
I właśnie zyskaliśmy moduł odrzutowy.
Nie no.
A!
Ja idę na obiad. Za chwilę wrócę.
Ostry koleś mnie goni. Już widzę, trucizna mu nie idzie. Pary. Trochę dużo ma też szczęki.
Ty, mam 4 waflów.
Dobra, i trzeba go wysłać. Ja. Ludzie, kolejna ewolucja. Dostałem swój moduł odrzutowy. Przy okazji coś zje coś. Muszę sobie powiększyć rurkę, a raczej trąbę, bo części ciała można zwiększać. O. Tylko tak moje kółko od myszki nie jest to dobre. Co jest? Większego nie da rady? O.
Shotgun, fajna broń.
Tyle powinno starczyć. To sobie zwiększymy, to zwiększymy. To zwiększymy.
A mam pytanie, a ty konwertujesz już filmik, ten pierwszy?
Nie? Dla mnie konwert nie jest długi. Ja mogę sobie zgrać coś innego i nie będę konwertować. Ile potrzebujemy? 25. Ile kosztuje to? 10. Trucizna 15. Napęd odrzutowy dobry jest, jeżeli chodzi o ucieczki. O, nieważne. Tak zaraz wyjdziemy.
Czyż nitro masz pod wodą?
Co?
Czyż nitro pod wodą masz?
No można tak powiedzieć. Moduł odrzutowy. Hej. Z tego co widzę, no, w tym odcinku już wyjdziemy na lot. Tego kolosa trzeba ubić, bo jest wkurzony. Naprawdę.
Co z tego, że jest mięsożerca i to ostro. No i to, że mnie zabija. O, to kolejny tak. Może się wam nie podobać na początek, jak ja gram, ale nie jestem
Zapewniamy, że później będzie lepiej.
o wiele. Jak już będę miał fazę kosmosu. Ludzie, napiszcie w komentarzach, czy wolicie, żebym był agresywny, czy może normalny. Czy pokojowo, czy agresywnie mam grać. To się inne taktyki trzeba przyjąć.
Agresywnie. Już masz odpowiedź jedną. Agresywnie.
Dobra, już widzę, że mnie agresywnie traktują, to ja będę grał agresywnie. To już nie musicie pisać. Au, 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 au. Mało, mało, mało. Aha, i teraz możesz mnie nasrać. I teraz serio mógł mi już nasrać. Bo się powiększyłem i go zjadłem. I ludzie, jak coś, to jak się wsysam w kogoś, to też dostaję gena. Bo ja wysysam krew. Bo krew tam jest dobra. O, malutki. O, jest w kawce. Pamiętam kiedyś, jak ja dałem. No co jest? Nie można się przebić przez te gówno? Nie gadacie, że od trucizny mi umierają co chwilę. Tak. <laughs> Pięć tych małych goni.
Amen.
No. Amen.
Oj, sorry ludzie, jeżeli usłyszeliście.
Ja bynajmniej słyszałem.
No to oni też, bo w mikro niechcąco uderzyłem, bo się po brodzie musiałem podrapać.
<laughs> Ja też właśnie. Tylko, że ja gram jedną ręką, to... Nie, zostałem właśnie mózg. Mój pierwszy mózg.
Jak to zabrzmiało?
To ludzie... To będę właśnie...
Witam.
Żegnam.
Co ja zrobiłem?
Nic nie zrobiłeś, właśnie wychodzę na ląd. Ja jestem jak najbardziej roślinożercą.
I sweetaśne potworki wyszły na ląd. Fajnie wychodzą.
Cio, jeszcze nie wyszły. Dopiero jestem na fazie rozwinięcia im nóżek.
<laughs>
Nie, serio, dopiero nogi im rozwijam.
Ale jak to zabrzmiało?
<laughs> Dobra. Nóżki, nie?
No.
I oto jesteśmy w pierwszym fazie skomplikowanego robienia swojego stwora. Jak widzimy, tak to się zaczyna. Ja zawsze robię tak.
A kto jest tym stworem?
Ja usuwam wszystkie części ciała, jakie są.
Ja!
Witek się przyznał.
Nie, nie mam rąk, nie mogę grać w CS-a. A nie, no mogę.
Nogą.
Gdzie moja ręka?
Ten załamanie psychiczne.
Gdzie moja ręka?
Schowała się w twojej gaciach. Znaczy sorry.
A no też tak. A no też jest, no, dzięki.
<laughs>
No co?
Czemu przez ciebie robię się nieogarnięty? Dobra.
Bywa.
Ludzie, muszę to powiększyć ten kręgosłup, bo ja zawsze robię człekokształtnego gościa.
Krzywokształtnego?
Człekokształtnego.
Wetnoryjnego.
A, krzywokształtnego.
A.
Człekokształtnego. Czyli na pozór
Szpet.
Aha, człeko człakłego.
człowieka.
Człeko krzykał.
Ludzie, trzymajcie mnie, bo zaraz ewoluuje.
Już biegnę, podniosę cię!
Do Sławka masz 200 coś kilometrów, a do mnie masz zaledwie kilometr. Niecały.
Nie, nawet nie. Niecałe 100-200 metrów.
On nie będzie teraz za wysoki on. I ja zawsze robię tak. To, że niby jego rączki. Gałki. Takie. Jedna gała.
Zrób go bezocznego.
To na usta.
<laughs>
Taki śmieszny będzie. Ludzie, jak dla mnie on jest śmieszny.
Dla mnie też.
I to, czego wam nie powinienem pokazywać.
Ja?
No.
Yeah, mam pałę!
A czego nie powinien?
Zrobiłem mu fiuta.
Ty się naprawdę nieogarnięty robisz.
Zrobił mu cuta.
Dobra.
Ja się rozłączam z wami.
Czemu?
Nie.
Nieogary jesteście.
Nie, ale on nie będzie miał na filmiku. Znaczy, tylko raz zrobiłem na sekundę. To ja mu tu będę potem...
Sekunda minęła i mu odcięli.
Potem będę tutaj skrzydełka. A to się przyda do spinku.
Skrzydła będą? A, to, że tak można podskakiwać, nie? Tak wyżej trochę.
No, latać. Nie, latać.
No, tak skrzydłami chyba 3 razy można machnąć.
4.
No, 4. Ale blisko byłem.
Jaka tu różnica 3 czy 4?
Widzicie, taka, że dalej polecisz.
No właśnie. Najgorsze jest, jak na przykład nad wodą latasz.
No. Ale do wody wpadając nic się nie stanie takiego.
Taki... Ale nie, latasz nad wodą albo jesteś nad jakimś większym jeziorem i taki potwór wyskakuje.
No właśnie słucham. No to wszystko. Tylko
A takie...
Tak?
elektryczne to się przyda.
Umie dead.
Dobra, ale skoro ma być agresywny, to mi się przydadzą rogi.
Masz być agresywny.
Tak jak to. I skradanie się. Mam podwójny róg. Potem zobaczycie, będzie fajnie w miodziu. O, i jeszcze ubarwienie, bym zapomniał. Lubię zawsze to ubarwienie jakoś. No i dalej. Dobra, teraz mi się to nie podoba, widzę już, że sobie zrobię własne. Czerwony, podstawa czerwona. Potem powłoka niech będzie żółta. Taka.
A ty sam robisz, jak ma twój potworek wyglądać?
Ta.
No.
O, to już mi się gra podoba.
Detale. Detale to niech będą takie szare kropki.
A na siódemkę chodzi ta gra?
No ja mam siódemkę, to wiesz.
A, dobra. <laughs> A tak, dobra, sorry. To było głupie.
No. Głupie pytanie. I wychodzimy na ląd. I oto tak się odcinek skończy.
Ale pięknie wychodzą.
Tylko właśnie niech wyjdą na ląd i się skończą.
A propos wychodzą. Właśnie mnie z każdej strony potwory z ziemi wychodzą.
Aha, dobra, teraz bądź cicho.
A mi właśnie w CS-ie na zombie hellu wyskakują.
Zobacz.
Cicho!
Ludzie, od teraz będzie ten filmiczek świąteczny. Oto i on.
O, o. Pamiętasz, Sławek, co się przez drzwi przebija?
Nawołanie. Cio. Teraz coś powiem. I moja rodzinka. Moja planeta.
Nie twoja, bo wszystkich.
Nie, bo moja.
Potworków.
Moja ojczysta.
Nie, wszystkich potworków, które tam żyją.
Ale moja ojczysta, mówię.
Nie, właśnie, ty nie ogarniasz tej gry.
A ty musisz właśnie przeszkadzać w let's playu?
Dobra, ludzie. Ludzie.
Mu.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie.
Siema.
Pa.